Dzień Ziemi obchodzony jest na całym świecie 20 lub 21 marca. W Pruszczu połączony jest razem z akcją Drzewko za makulaturę. W tym roku pruszczanie świętowali go dość późno, bo 27 kwietnia. Każdy mieszkaniec mógł przyjść z zalegającą w domu makulaturą i w zamian dostać roślinkę.
To jest nasza czwarta akcja pod hasłem Drzewko za makulaturę. Za każde 5 kg i kupon z gazety można otrzymać jedną sadzonkę drzewa. Przeróżnych, tak? Od drzew leśnych, liściastych, po drzewka ozdobne, krzewy typu kalina i kruszyna.
Organizatorami akcji byli Dziennik Bałtycki, Urząd Miasta Pruszcz Gdański, Centrum Kultury i Sportu w Pruszczu, a partnerem akcji było Nadleśnictwo Kolbudy. Z jakich jeszcze innych atrakcji mogli skorzystać mieszkańcy?
Można było skorzystać z chipowania psów. Poza tym zbieraliśmy odpady, wiele odpadów pochodzących z gospodarstwa domowego.
W akcji bardzo chętnie pomagali harcerze. 31. drużyna harcerska z Pruszcza Gdańskiego ze szkoły podstawowej nr 2 dała popis umiejętności organizacyjnych.
Bardzo fajnie było na tej akcji i mamy nadzieję, że będziemy chodzić na więcej tego typu akcji.
Ja myślę, że ta akcja była potrzebna, bo na przykład w końcu z drzew jest papier i rozdawaliśmy bardzo dużo drzew, więc myślę, że bardzo pomogliśmy jednak środowisku.
Takiego typu akcje są bardzo przyjemne. Trochę się napracowaliśmy, trochę nas nogi bolą, ale się opłacało. I bardzo się cieszymy, że zostaliśmy zaproszeni na takie akcje i mamy nadzieję, że na następną też będziemy zaproszeni.
Oczywiście. No i ja się też cieszę, że te maluchy też się trochę nauczyły, że właśnie trzeba segregować recykling, trzeba to dbać.
Akcja z roku na rok cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Mieszkańcy już od rana ustawiali się w kolejce, by oddać makulaturę oraz odpady za drzewo. A to wszystko po to, by upiększyć nasze balkony, ogródki i przede wszystkim naszą planetę. Polecamy również zobaczyć, jak wyglądała zeszłoroczna edycja Dnia Ziemi oraz ostatnie darmowe chipowanie psów. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych stron na Facebooku i na www.polnocna.tv.